Chciałbym kontynuować omawianie psalmów i doszliśmy do psalmu 24, to jest strona 638 tych naszych Biblii, uwspółcześnione tłumaczenie UBG. Do Pana należy wszystko, co ją napełnia, świat i jego mieszkańcy. Na morzach bowiem ugruntował go i utwierdził na rzekach. Któż wstąpi na górę Pana, kto stanie w jego świętym miejscu? Człowiek rąk nieskalanych, czystego serca, który nie skłania swej duszy ku marności, nie przysięga podstępnie. On otrzyma błogosławieństwo od Pana i sprawiedliwość od Boga swego Zbawiciela. To jest pokolenie tych, którzy Go szukają, którzy szukają Twego oblicza, Boże Jakuba. Podnieście o bramy wasze głowy, podnieście się wrota odwieczne, aby wszedł Król chwały. Któż jest tym Królem chwały? Pan mocny i potężny, Pan potężny w boju. Podnieście o bramy głosy, podnieście się wrota odwiecznie, aby wszedł Król chwały. Któż jest tym Królem chwały? Pan zastępów, On jest Królem chwały. Piękny psalm, który opisuje stworzenie. Właśnie jak widzimy tu od pierwszych wersetów jest napisane, że do Pana należy ziemia i wszystko, co ją napełnia. Wszystko to właśnie <clears throat> Pan, Bóg jest Panem ziemi, wszystkiego, co istnieje, do Niego należy cały wszechświat. <clears throat> A dlaczego? I psalmista odpowiada, że On na morzach osadził i utwierdził nad rzekami. Czyli inaczej mówiąc, Bóg stworzył świat i cały czas podtrzymuje go w istnieniu. Wystarczyłoby, żeby zmieniła się odległość między ziemią a słońcem, a już nie byłoby życia. Mogłoby być albo bardzo zimno, wszystko by zamarzło, gdyby to była dalsza ta odległość, lub bliższa, wszystko by było spalone. Zobaczmy, jak Bóg perfekcyjnie stworzył ziemię, Utwierdził ją w takim miejscu, żeby było życie i widzimy za oknem drzewa, zieleń, trawę. Chwała Bogu. Czyli Bóg jest jedynym królem całego wszechświata. Człowiek z wyboru, z miłości Pana Boga jest po prostu zarządcą ziemi. Są loty na planety w naszym układzie planetarnym. Wiemy, że był lot na Księżyc. Także człowiek zarządza. Człowiek otrzymał od Boga intelekt i <clears throat> rozwija się ludzkość, rozwija się technika. Człowiek światem zarządza. Wszelkie stworzenie oddaje Bogu chwałę przez to, że zostało właśnie przez Boga stworzone. I słyszymy całą przyrodę, śpiew ptaków, pięknie chwalą Boga, bo tak je Bóg stworzył. To jedynie jednak człowiek jest takim wybitnym stworzeniem i może oddawać Bogu chwałę ustami, swoim życiem, okazując wdzięczność Stwórcy za całe dzieło stworzenia, za to, że nas powołał do życia, że będziemy żyć z Nim na wieczność, ponieważ przyjęliśmy Go jako Pana i Zbawiciela do naszego życia. Zanurzyliśmy się w chrzcie wód śmierci, a wyłoniliśmy się do zmartwychwstania z Jezusem Chrystusem. Patrzymy na piękno gór. Polska akurat ma piękne tereny, mamy i morze, chociaż niektórzy może woleliby, żeby było odwrotnie. Morze było na południu, a <laughs> Tatry były na północy. No, ale jest jak jest. Mamy Mazury, ktoś, kto pływa na żaglach, wie, jak tam jest pięknie. Mamy góry, pogórza, mamy nawet i małą pustynię błędowską w Polsce. No po prostu mamy rzeki, mamy, żebyśmy tylko dbali o te rzeki, bo aż serce pękało, jak widzieliśmy, co się stało z Odrą, ile tych ryb śniętych, takie piękne, wielkie, ileż ludzi mogło się wyżywić, gdyby były tak odławiane stopniowo.
No, ale widzimy właśnie to piękno przyrody. Też widzę na Facebooku są takie strony z ptakami. To ja nawet nie miałem pojęcia, że takie ptaki żyją na świecie. I któż wstąpi na górę Pana? Właśnie, czyli kto będzie z Bogiem? Kto będzie w Nim w społeczności, w relacji z Nim, w Jego świętym miejscu? A święte miejsce jest w nas, bo Duch Święty w nas zamieszkuje. I tutaj psalmista odpowiada, że to człowiek rąk nieskalanych i czystego serca, który nie skłania swej duszy ku marności i nie przysięga podstępnie. Człowiek rąk nieskalanych, czyli te ręce nie czynią zła. Człowiek czystego serca, czyli żyje w sposób piękny, szlachetny, święty, który nie skłania duszy ku marności. A wszystko to marność, Salomon powiedział, marność na tym świecie. Wszystko przemija, rdzewieje. Jak właśnie patrzę na mój dom, który zbudowany był 20 parę lat temu, a to płytki odpadają, albo mróz działa, woda działa. I tak trzeba cały czas coś robić, coś poprawiać. I właśnie, no generalnie to jest marność. Owszem, chcemy mieszkać w miarę dobrze, przyjemnie, ale nie możemy mówić, że to jest cel naszego życia, mieszkanie w ładnym domu. No i człowiek, który nie przysięga podstępnie. To, że oddaliśmy swoje życie Jezusowi Chrystusowi, uznaliśmy Go za swojego Pana i Zbawiciela, to weszliśmy w pewne przymierze. Jakby to też jest pewien rodzaj przysięgi. I powinniśmy żyć, nie łamać tej przysięgi. I taką przysięgą też jest przysięga małżeńska. No nie wolno jej łamać, bo taki człowiek Bogu się nie podoba i nie wejdzie do tego miejsca świętego, jeżeli tak żyje.
Następnie widzimy w tym psalmie, że Bóg jest opisany jako król chwały, Pan dzielny, potężny, potężny w boju. Bóg nie jest słabeuszem, nie jest lalusiem, który nie umie walczyć. Bóg jest najpotężniejszym wojownikiem, nie ma potężniejszego. Ktoś powie, no Jezus był pokonany przez śmierć, dał się zabić, a więc przegrał. Ktoś zapyta, gdzie jest ta wszechmoc wojownika? Ale ta siła właśnie tkwi w tym, że będąc potężnym Bogiem, wyrzekł się tej swojej potęgi, swojej boskości dla nas. I tu jest właśnie ta siła, tu jest ta moc, to jest Bóg, to jest właśnie wojownik, który przyszedł na ziemię, aby walczyć o nas i za nas. Jezus jest wojownikiem walczącym do ostatniej kropli swojej krwi. Wojownikiem, który nawet nie otworzył swoich ust, jak pisze w Izajasza 53:7, gdy zadawano mu rany w walce. Ale właśnie dlatego Jezus pokonał śmierć. Nikt tego nie zdołał zrobić i nie zdoła zrobić. Tylko Bóg ma tą moc, żeby pokonać śmierć. Pan Jezus sam powiedział, bo ja życie moje oddaję, aby je znów odzyskać. Nikt mi go nie zabiera, lecz ja od siebie je oddaję. Mam moc je oddać i mam moc je znów odzyskać. To jest Jana 10, 17, 18. Izajasz napisał, dręczono go, lecz sam się nie dał, lecz sam się dał gnębić. 53:7. Dał się zabić za nas, bo tego chciał, bo nieskończenie nas ukochał i nikt bez jego woli nie mógłby go tknąć, ale on pozwolił się tknąć, pozwolił się zabić, żeby przelać krew dla naszego zbawienia. Jakżeż powinniśmy być wdzięczni Jezusowi Chrystusowi, Bogu Ojcu, że zdecydowali się właśnie w ten sposób odkupić człowieka i w ramach tej wolnej woli każdy może przyjść i skorzystać z tego odkupienia. Amen.